Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. Jak widzicie, już nam tutaj Ciri nie skacze, chociaż no w tym momencie skoczyła, ale to już nie jest tak, jak to było w poprzednim odcinku. Dobra, jeszcze jedną jemiołę tylko trzeba zebrać. Jest, dobra, mamy wszystko do wytworzenia oleju.
No dobra, mam już wszystko. Teraz trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie rozpalę ogień i spokojnie zrobię olej.
Czyli szukamy teraz jakiegoś spokojnego miejsca, już znaleźliśmy, dobra.
Ej, co robisz?
Smarowidło na miecz. No. Zobaczymy, czy receptury wujka Vesemira nadal działają.
A jak mają nie działać? Jasne, że działają. Aha, czyli już miecz jest ogarnięty, tak? Dobra. Podążajmy za Małgosią. No oczywiście jesteśmy szybsi niż ona. No właśnie, no dobra, tutaj byliśmy. Olej już wykonany. No ewidentnie ona tutaj będzie szła, nie? Poczekamy na nią. Dawaj, dawaj, dzieciaczku.
Tędy, przez jaskinię.
Okej.
No to prowadź.
No dawaj, prowadź, baby.
Trochę tu ciemno.
Boisz się?
A ty?
Nie.
To ja też nie.
<laughs> Uuu.
Król wilków, teraz mi wierzysz?
Wierzę. Schowaj się.
A ten olej, co zrobiłaś, to będzie dobry?
Raczej nie, chyba że zechcemy go rozwścieczyć.
O kurwa, to będzie potężne starcie z królem wilków. Wow. Dobra, dawaj. Ale Ciri sobie tutaj da radę spokojnie. Dobrze, nie ma żadnego problemu, zobaczcie. A, stał się teraz bardziej agresywny, ale już końcowa życia. Jest, dobra. Pokonany.
Jakiś mutagen, coś tam pozbierałem.
Aleś mu dała popalić. Nigdym czegoś takiego nie widział.
Mała, chodź, możesz wyjść.
Czyli żadnych poziomów tutaj Ciri też nie zdobywamy oczywiście. To jest po prostu fabularna przygoda. W lesie znalazłyśmy martwego człowieka.
Miałeś szczęście, że tędy przechodziłyśmy. W lesie natknęłyśmy się na kogoś, kto miał go znacznie mniej.
To Jaren. Wracaliśmy spod gajów, kiedy to bydle nas dopadło. Mnie udało się uciec, ale Jaren...
Bez szczegółów, nie przy małej. Masz w domu jakieś bandaże, coś do odkażenia? Trochę mnie poharatał.
Ja to nie, ale mój pan to potężny człowiek, na pewno ci pomoże. Może nawet jaką nagrodę da za ubicie wilkołaka.
No dobra, prowadź do swojego pana.
Okej, zobaczmy, kto będzie panem naszego znalezionego koleżki. Velen, ziemia niczyja, kilka godzin później. To tutaj się dowiemy pewnie, jak ona się dostała do barona. A, jest! Jest, właśnie.
No i kogoś się tu przyprowadzili? Przecież to nie jest moja córka.
A ta druga?
Żadna, kurwa! Chyba potrafi rozpoznać własną córkę.
Ale ta starsza może i nie wasza, ale całkiem podobna. Nie? To jak? Panie, nagroda będzie?
Ja ci, kurwa, dam nagrodę. Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję!
A jak?
No, jak tam, dobry gulasz?
Bardzo. Dziękujemy, nie jadłam nic od...
Widzę. No, cieszę się, że smakuje. Jak się posilicie, macie przygotowaną kąpiel, no. I chyba się prześpicie, co? Małgosia na zapiecku, a dla ciebie każę przygotować pokój gościnny naprzeciw kuchni.
Dziękuję, ja...
Jedz spokojnie. Pogadamy, jak odpoczniecie.
Kurde, ten baron to całkiem porządny człowiek. Dobra, wracamy do Wiedźmina. Ciekawe, czy za takie wspomnienie coś dostaniemy.
Przykazałem ludziom, żeby mieli nad nią pieczę i zostawiłem ją, żeby odpoczęła.
No i?
No to już temat na całkiem inną rozmowę.
Coś, co się stało z Małgosią?
Co się stało z tą dziewczynką, która z nią przyszła?
Z Małgosią? Nic. Jest tutaj, pomaga w kuchni. Po tym, co usłyszałem od Ciri o jej rodzicach, wolałem nie wysyłać jej z powrotem do domu. Tu jest bezpieczna. Ma wikt, opierunek i na pewno niczego jej nie zabraknie.
A co z Ciri?
Mówiłem ci, to temat na inną rozmowę.
Powiedz, to dla mnie ważne, rozumiem, że czegoś chcesz. Gadaj. No on jest w sumie w porządku, więc no dawaj.
Chcę, muszę ją odnaleźć. Chcę wiedzieć, dowiedzieć się wszystkiego. Nie rozumiesz?
Rozumiem, ale widzisz, tak się składa, że moja córka i żona też zaginęły. Posłuchaj, proponuję układ. Znajdź moich bliskich, a powiem ci wszystko, co wiem o dziewczynie, której szukasz.
No nie mamy wyjścia, no musimy się zgodzić, no. No dawaj.
Pomogę ci. Znajdę twoją rodzinę, ale potem opowiesz mi wszystko, co wiesz.
Masz moje słowo.
Ech. Kiedy ostatni raz je widziałeś?
Przepadły po ostatnim nowiu, jakby je amba wzięła.
Jak to przepadły?
No, normalnie. Obudziłem się rano, a ich nie było.
Dobra.
Zanim zacznę ich szukać, muszę wiedzieć, jak wyglądają.
Tamara, moja córeczka, na wiosnę skończyła 19 lat. Mikra dziewuszka, sięga mi tako do ramion. I oczy ma piękne, zielone, po matce. A moja żona Anna ma na karku już 40 wiosen, ale nigdy się do tego nie przyznaje. Włosy ma gęste, czarne jak smoła. Wiąże je w kok z tyłu głowy.
Dobra. Szukałeś ich?
Próbowałeś ich szukać?
Od razu rozesłałem ludzi, ale oni się do tego nie nadają. Ostatni worek ziarna to by chłopu chuj spod ziemi wydarli, ale człowieka w życiu nie znajdą. Poza tym Velen to bagna i podmokłe lasy. Mnóstwo niedostępnych kryjówek. Jeśli ktoś chce kogoś ukryć, to tylko tutaj.
Dobra. Masz wrogów?
Może ktoś się porwał. Masz wrogów?
Tam, tacy wrogowie, nic nie warte chujki i wkurwieni chłopi. Żaden nie ośmieliłby się podnieść ręki na moją rodzinę. A ci starzy, którzy może i by się ośmielili, dawno gryzą piach.
Dobra. Twoi ludzie im się nie naprzykrzali? Zauważyłeś coś niezwykłego?
Przed ich zniknięciem działo się coś niezwykłego? Zachowywały się jakoś inaczej?
Coś niezwykłego? Nie. Chłopi raz przyszli ze skargą, że potwór zagryzł babę przy studni, a wcześniej jeszcze jakąś dziewuszkę, ale to zwyczajna rzecz w Velen. A moje kobiety? Anna po staremu cicha jak myszka, a Tamara zajęta swoimi sprawami. Nic niezwykłego.
No dobra.
To ciągle za mało. Mogę obejrzeć ich pokoje?
Po co?
Może znajdę tam jakieś ślady.
Nikt obcy nie będzie grzebał w ich rzeczach.
Chcesz, żebym je znalazł, czy nie?
Chcę.
To pozwól mi pracować.
Niech będzie, ale pójdę z tobą. I tak muszę otworzyć ci drzwi.
Dobra, czyli pewnie zaczniemy swoje wiedźmińskie sztuczki. Oleje nałożone na ostrza sprawiają, że broń zadaje więcej obrażeń albo jest zabójcza dla konkretnej grupy przeciwników. No dobra, no to wiem.
Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała.
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. Rozumiesz? Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry. To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły.
No i będę musiał je wyważyć, nie?
To nasza sypialnia. A tam jest pokój Tamary.
No dobra, no to się porozglądajmy w takim razie.
Tylko nie rób bajzlu. Gdy wrócą, chcę, żeby zastały wszystko tak, jak zostawiły.
Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę.
Dobra. Dobra, czyste srebro sobie wezmę. <laughs> A jak? Dobra, zobaczmy teraz tutaj przy komodzie. Dawaj, wszystko biorę. O.
Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili.
Co tu jeszcze się dzieje? Następna komoda. O, mamy jakieś okno. Dobra.
Ściana ma inny kolor.
Ściana.
Jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz? Wielkością pasuje. Ściana ma inny kolor.
A, dobra.
Jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz?
Ten obraz.
Wielkością pasuje. Baron i jego żona wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie.
No, jestem ciekaw bardzo. Szafa, którą trzeba przepchnąć albo otworzyć.
O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak ułamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Może doszło tu do walki. Poszukam śladów.
Na pewno doszło tu do walki. Dobra. Ale co tutaj jeszcze mamy do zbadania?
O, dobra, są ślady walki.
O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad.
No właśnie. Dobra, idziemy śladem. A, do drugiego pokoju.
Ależ mam kaca. Czego?
Mogę z nim rozmawiać? No nie bardzo. Zapach do drugiego pokoju przyszedł. Dobra, wszystko sobie wezmę. O, zardzewiały klucz.
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera.
No właśnie.
Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran.
Okej, mamy jakieś... Co? Dobra, a źródło zapachu? O, w tej skrzyni możemy znaleźć coś ciekawego. Nie, lalka i cukierek. Jakaś książka chyba jest. O, i tutaj, dobra.
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
Dobra, ale to raczej nic mi tutaj nie pomogło. No ewidentnie coś w tej szafie tutaj. Fuck. Dobra, coś znalazłem w ekwipunku. Tylko czy ja muszę teraz tego użyć? Jagody, jakiś cukierek, alchemia i rzemiosło. Przedmioty fabularne, kadzidło. Dobra, święty olej, klucze. Tutaj jakieś inne różne rzeczy. No nie, ja chyba tego, co mamy tutaj znaleźć, jeszcze nie znalazłem. Jeszcze trzeba gdzieś powęszyć. No kurde. A, jeszcze dobra. Tutaj na dole. Zamknij kurde ryj. Dobra, ale na dół zejdziemy sobie w następnym odcinku.
Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę.
Znajdziemy coś na bank, ale to w następnym odcinku, tak więc dzięki, wielka piątka, wielki żółwik dla was, kochani, że byliście ze mną i że jesteście cały czas od samego początku, ale to by było już na tyle, tak więc do zobaczenia kolejnym razem. Siemano!